Przestań się ważyć, dopóki nie zrozumiesz, jak robić to poprawnie. Jeśli będziesz wchodziła na wagę w nieodpowiednim czasie, to zrujnujesz swoje efekty odchudzania, bo całkowicie stracisz motywację. Więc już mówię Ci o 5 sytuacjach, gdzie absolutnie nie powinnaś się ważyć. Po pierwsze, przestań ważyć się po aktywności fizycznej. Na treningu pocisz się i przez to tracisz wodę z organizmu. To może spowodować chwilowy spadek wagi, ale nie możemy tego uznać jako postęp przy odchudzaniu. Po drugie, nie wchodź na wagę, kiedy dzień wcześniej zjesz słony posiłek. Jeśli zjesz za dużo soli, to organizm będzie zatrzymywać więcej wody w organizmie, a to będzie powodować wzrost wagi. Trzeci przypadek, gdzie nie warto wchodzić na wagę, to kiedy słabo spałaś poprzedniej nocy. Jeśli budziłaś się w nocy, miałaś płytki sen albo poszłaś spać o godzinie innej niż zwykle, to doświadczysz większej retencji wody i twoja waga też może iść do góry. Po czwarte, nie powinnaś też ważyć się przed i w trakcie swojego okresu. Podczas miesiączki zmiany hormonalne w twoim organizmie są na tyle duże, że wahania wagi typu 2 do 3 kg to coś zupełnie normalnego. Ale ten wzrost wagi nie ma nic wspólnego ze wzrostem tłuszczu, więc możesz być spokojna. I po piąte, nie waż się o żadnej innej porze niż rano na czczo, najlepiej po toalecie. Ważenie się po posiłku, po wypiciu wody albo wieczorem mija się z celem i będzie kompletnie niemiarodajne. Zaobserwuj mnie, bo w prosty sposób pokazuję, jak schudnąć.